Crafted for Every Hand. Od tego hasła zaczął się nowy rozdział V D S. Nasza nowa komunikacja i świeże podejście do prezentowania klamek. dwa tysiące dwudziesty piąty rok przyniesie jeszcze więcej nowości. Wkrótce otwieramy zupełnie nową kolekcję V D S Creative. Pierwszym projektantem, z którym podjęliśmy współpracę w ramach V D S Creative, jest Wojciech Błaszczyk, założyciel Sedno Studio.
Nazywam się Wojtek Błaszczyk i prowadzę pracownię projektową Sedno Studio. Marka V D S zaprosiła mnie do zaprojektowania klamek drzwiowych w ramach nowej kolekcji V D S Creative. Zaprojektowane przeze mnie klamki charakteryzują się miękką i płynną linią, które wynikają z zaobserwowania tego, jak zachowuje się metalowa rurka podczas wyginania i deformacji. Nazwa każdej z klamki, Flat, Fold i Flow, nawiązuje do jej ostatecznego wyglądu, do jej formy. Nowe produkty dla kolekcji V D S Creative zostały zaprojektowane w taki sposób, by były bardzo ergonomiczne podczas użytkowania.